Korepetytor maturalny z chemii. Film numer 11. Miesiąc pierwszy, tydzień trzeci. Obliczenia stechiometryczne na reakcjach. Zadanie pierwsze. Oblicz, ile gramów tlenku sodu powstanie w takiej reakcji, jeśli do reakcji użyjemy 10 gramów sodu. Na tym etapie równanie reakcji zostało Ci jeszcze pokazane, ponieważ do tej pory nie było jeszcze lekcji, która nauczyłaby Cię krok po kroku pisać równania reakcji. A zatem zaczynam rozwiązanie od napisania równania reakcji, które zostało podane lub o którym jest mowa w zadaniu. W kolejnym kroku wypisujemy dane z zadania i to, o co nas pytają, pod konkretnymi reagentami. W zadaniu powiedzieli, że użyli 10 gram sodu, a zatem ja wyszukuję sód w równaniu reakcji i pod sodem zapisuję, że w warunkach zadania użyli go 10 gramów. Pod reagentem zapisuję również, co mam obliczyć, czyli o co mnie pytają, ile gramów tlenku sodu powstanie. A zatem pod tlenkiem sodu zapisuję sobie, że pytają mnie, jaką masę tlenku sodu oni w tym zadaniu uzyskali, jeżeli do reakcji wrzucili 10 gram sodu. Kolejnym krokiem jest zaznaczenie nad reagentami, o których mamy informacje z zadania, zaznaczenie tych samych jednostek informacyjnych o tym reagencie, ale patrząc na to, jakie porcje tych substancji lubi zużyć bądź wytworzyć reakcję. Oni nam w zadaniu opisali gramy sodu, więc ja nad reakcją zapiszę sobie, ile ważą 4 atomy sodu, ponieważ reakcja zużywa nam 4 porcje sodu, więc ja muszę wyliczyć, ile ważą 4 porcje sodu. I podobnie muszę teraz zrobić z masą tlenku sodu jako produktu. Według równania reakcji powstają 2 mole tlenku sodu, czyli dwie porcje tlenku sodu, więc muszę te dwie porcje pomnożyć razy masę pojedynczego tlenku sodu i wyliczyć, ile ona wynosi. Dobrze jest teraz napisać sobie jeszcze proporcję, która nam się z tego utworzy. Nad reagentami mamy następujące dane, że równanie reakcji naturalnie z 92 gramów sodu lubi wytworzyć 124 gramy tlenku sodu. Natomiast oni w zadaniu użyli 10 gramów sodu, a zatem ile gramów tlenku sodu będą w stanie w tym zadaniu uzyskać?
Wynik końcowy, przypomnę, podajemy w gramach. Zadanie następne. Oblicz, ile gramów chlorku wapnia powstanie w takiej reakcji, jeśli do reakcji użyjemy 25 gramów wapnia. I teraz pierwsze, od czego zaczynamy, to znowu napisanie bądź przepisanie całego równania reakcji. Kolejny krok, wypisujemy dane z zadania. Powiedzieli, że użyli 25 gramów wapnia, więc pod wapniem wypisuję sobie 25 gramów. Tyle go użyli w zadaniu. Druga rzecz, o której nam powiedzieli w treści zadania, to jest zapytanie, ile gramów chlorku wapnia powstanie, a zatem pod chlorkiem wapnia zapisuję sobie, że zapytali mnie o masę powstałego chlorku wapnia. Kolejnym krokiem jest zapisanie nad reagentami informacji, które nam podali, które są pokazane na bazie równania reakcji, czyli ile lubi wapnia zużyć reakcja i ile w tym czasie wyprodukuje chlorku wapnia. Jako że oni o wapniu powiedzieli nam w warunkach zadania w gramach, to ja również wyliczę sobie w gramach, ile ważą dwa atomy wapnia. To samo zrobię teraz z chlorkiem wapnia, bo oni w warunkach zadania pytają mnie również o masę, czyli o gramy chlorku wapnia, więc ja również wyliczę, ile waży chlorek wapnia, ale wytworzony w tej reakcji w liczbie 2. Kolejnym krokiem dobrze będzie napisać sobie, jak wygląda dokładna proporcja. Pierwsza linijka proporcji, tak jak lubi reakcja, czyli z 80 gramów wapnia, naturalnie reakcja wytwarza 222 gramy chlorku wapnia. Więc jeżeli oni w zadaniu wrzucili do probówki tylko 25 gramów wapnia, to ile gramów chlorku wapnia są w stanie uzyskać? Liczymy proporcje i wynik końcowy proszę pamiętać, aby podać z jednostką. Zadanie następne. Ile moli produktu otrzymasz, jeśli przeprowadzisz reakcję 0,03 mola litu z fluorem? I znowu reakcja została podana. Zaczynamy zadanie od napisania równania reakcji. Następnie wypisujemy, o co nas zapytali i co nam powiedzieli. Ile moli produktu otrzymasz? Pytają nas o mole, więc ja pod produktem LiF zapiszę sobie, że będę szukała ilości moli tego LiF. Ile otrzymali w zadaniu? Jeśli przeprowadzisz reakcję 0,03 mola litu. Informacja o licie jest następująca, że oni do probówki wrzucili litu 0,03 mola, więc pod litem zapisuję taką informację.
Jako że oni w zadaniu opisali nam porcję litu w molach, ja również odczytam z równania reakcji, ile moli tego litu reakcja naturalnie zużywa. Następnie, jako że o produkcie o LiF zapytali mnie w molach, ja również produkt nad reakcją opiszę w molach, tak jak lubi go zużywać reakcja. Mamy współczynnik stechiometryczny 2 przed LiF, co oznacza, że powstały 2 mole LiF. I znowu najpierw proponuję napisać sobie proporcje, a zatem 2 mole Li, które naturalnie zużywa reakcja, są w stanie wyprodukować 2 mole LiF. Natomiast oni w zadaniu użyli tylko 0,03 mola litu i pytają, ile moli fluorku litu im powstało. Liczymy proporcje, wynik końcowy pokazujemy z jednostką. Pytają o liczbę moli, więc pokazujemy liczbę moli. To, co jest tu, zostało zmienione, aby ułatwić na tym etapie jeszcze zadanie, więc tym się nie przejmujemy. Odpowiedź będzie brzmiała: powstanie 0,03 mola LiF. I zadanie ostatnie. Przeprowadzono reakcję rozkładu termicznego 2 moli tlenku wapnia o wzorze CaO. Otrzymano Ca i O2. Jaką objętość tlenu wydzieli się w tej reakcji? Zaczynam od pełnego napisania równania reakcji. Tutaj mamy już troszeczkę bardziej utrudnione zadanie, gdyż tą reakcję musieliśmy skombinować, wykombinować samodzielnie, napisać samodzielnie. Następnie wypisujemy informacje z zadania. Użyli do tej reakcji 2 mola tlenku wapnia, więc pod tlenkiem wapnia wypisuję 2 mole. Jaką objętość tlenu uzyskali? A zatem pod tlenem zapisuję sobie, że pytają mnie o decymetry sześcienne, gdyż decymetry sześcienne są jednostką objętości. Następnie dopisuję dane nad reagentami. Jeżeli oni o tlenku wapnia powiedzieli w zadaniu w molach, ja również opiszę, ile moli tlenku wapnia zużyła reakcja. Mamy współczynnik 2 przed CaO, co oznacza, że reakcja zużywa naturalnie 2 mole tlenku wapnia.
Jako że oni o tlenie zapytali nas w decymetrach sześciennych, w sensie w objętości, to ja w tym momencie o tlenie również powiem w decymetrach sześciennych, czyli objętościowo, ile reakcja lubi go naturalnie wytworzyć. I porcja jednego gazu, czyli 1 mol gazu, 1 mol O2, 1 mol tlenu, zajmuje objętość 22,4 decymetry sześcienne. I tutaj znowu zaczynamy od przepisania proporcji. Naturalnie reakcja zużywa 2 mole CaO, wytwarzając z tego 22,4 decymetry sześcienne O2. Skoro oni w zadaniu użyli 2 moli CaO, to pytanie, ile decymetra sześciennego ile decymetra sześciennego tlenu im powstanie. I jakkolwiek na oko już widać, że to będzie ta sama ilość, mimo to musimy to napisać w zadaniu z poprawną jednostką objętości, czyli decymetry sześcienne. Zadanie kończymy odpowiedzią słowną zdaniową. Jeśli powyższe zadania nadal są dla Ciebie niejasne, pamiętaj, że zawsze możesz się z nami skonsultować.